iPod Nano czwartej generacji. Jak go zresetować, co zrobić, gdy bateria już na długo nie wystarcza lub po prostu mamy biały ekran. Mamy zablokowanego iPoda, podłączamy sobie słuchawki i mamy biały ekran. No i za bardzo nic się z tym nie da zrobić, jeżeli go odblokujemy, ekran dalej jest biały, w związku z czym trzeba go zresetować. Wciskamy środkowy przycisk i menu, trzymamy około 6 sekund, po czym nasz iPod się wyłączy i za chwilę pojawi się białe jabłuszko sygnalizujące to, że się resetuje. Tu trzeba odczekać kilkanaście sekund i mamy już gotowy do użycia odtwarzacz. Oldschoolowy, teraz większość słucha na smartfonach, ale ten jest bardzo przyjemny i jeżeli ma mocną baterię, to jest delikatny, subtelny, a nie taki kloc smartfonowy. Waży naprawdę bardzo mało, bo jedyne kilkadziesiąt gram, a dokładniej 37 gramów. Cienki, smukły, elegancki, ale z wiekiem jego bateria również zapewne smukła, elegancka, traci moc. Przynajmniej mój model rozładowuje się w przeciągu godziny, w związku z czym mam ze sobą powerbanka, jeżeli udaje się na dłuższe wycieczki. No niestety powerbank to dodatkowe 147 gramów, ale to jest mocna bateria, 7,5 mAh. No i taki zestaw podróżny można ze sobą zabrać i udać się na dłuższą wycieczkę, a na smartfonie robić co innego i nie bać się o baterię. No i już ten zestaw to już jest 180 gramów, więc przeważnie jak jedziemy gdzieś, to możemy sobie położyć. No i dla zapominalskich jeszcze raz, jak zresetować naszego iPoda. Trzymamy przycisk środkowy oraz menu kilka sekund, po czym następuje reset naszego urządzenia i możemy za chwilę albo dwie chwile już cieszyć się naszym sprzętem. Najwięcej na mieszaniu utworów traci baterii, ale to jest też najfajniejsze, bo ciągle coś nowego gra.
Dzięki za obejrzenie mojego filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
iPod Nano.